Więc cześć siemanko, witajcie, z tej strony PerskiGames, a witam was w kolejnym odcineczku z naszej nie serii, lecz już to oczywiście wiecie, lecz takiej let's playu. No i co, na samym wstępie chciałbym wam przypomnieć o subskrypcji, dzwoneczkiem oraz łapce w górę dla zasięgu, no i wbijajcie na mojego Instagrama, Snapchata, fanpage'a, grupę Steam, wszystkie linki macie w opisie. A jeśli by ktoś chciał wiedzieć, jaką mam jednostkę centralną komputera, to oczywiście również też jest w opisie. No i co, tak jeszcze krótko z ogłoszeń parafialnych, co chciałbym się zrobić. Ogólnie to tak. Dzisiaj, jak widzicie, mamy sobie ino na tle New Hollanda z kosiareczką i tutaj z tyłu też przetrząsarkę. No to co to może znaczyć? No oczywiście, że to może znaczyć pierwsze sianokosy z Let's Playa. Także no pierwsza akcja to właśnie będzie taka sianokosy, w sumie to druga bardziej. A pierwszą akcją no to to będzie akcja obornik na nowym polu. Na polu, mordy, już wam mówię, który, na polu numer czterdzieści dwa podaję, że to jest, tak, więc no pierw pojedziemy właśnie na obornik. Ogólnie mordy, jak widzicie, trochę rozpierducha tu jest, że tak powiem. Ale jak tutaj zobaczycie, no to tutaj jest gites, nie? Ale jak pójdziemy sobie na przykład tutaj na przód, no to na tył, znaczy, no to już, już dobrze wiecie, dlaczego tu jest właśnie tak, tak, taka rozpierducha, że tak powiem. No i widzicie, no postanowiłem sobie właśnie rozbudować trochę gospodarkę. Zostawiłem sobie chleb taki na świnie. Ogólnie mordy chciałem większy, ale nie znalazłem takiego, wiecie, w odpowiednich wymiarach, no i to ten w sumie był taki najbardziej odpowiedni, no i po prostu ten zrobiłem. No wszystko jest tutaj jeszcze w trakcie przebudowywania, więc wiecie, no tutaj też widzicie pokładane tak byle jak wszystko. Trzeba tutaj wszystko jeszcze po, po, do, po ogarniać do końca. Płot już oczywiście mamy zrobiony sobie do końca, tutaj, tutaj też elegancko, mamy też drogę, tutaj ogólnie trochę teren się pozmieniał, bo widzicie, no tutaj no będzie ekstremalny zjazd ogólnie mordy, ja wam powiem, no ale to tam da radę, jak sprawdzałem. No i generalnie, no mówię, postanowiłem, że sobie rozbuduję tą właśnie gospodarkę, to właśnie już żeby chciałem, żeby na jakby dwa rodzaje zwierząt iść, no i też ogólnie właśnie chciałem tą tutaj wiatę też, bo już jej jednak mi brakowało, głównie dlatego mi brakowało kombajn, właśnie dlatego względu mi brakowało, że kombajn musiał stać pod chmurką całą zimę i tym podobne, więc postanowiłem, że no, ta wiata musi się po, w końcu pojawić, no i w sumie od tej wiaty się tak naprawdę wszystko, wszystko zaczęło, nie? No ale dobra, my tutaj już mordy dłużej nie przedłużając, bo już mamy i tak dwie minutki, no to zasiadam sobie do JohnDeere'a oczywiście, no i będziemy brać się za robotę, nie? Bo co by innego. Dobra, ile my tu mamy F P S-ów w ogóle, mordy? Dobra, jest gites. Dobra, także wyjeżdżamy sobie na nasze nowe i na pole mordy, oczywiście.
Mi się wydaje, że ogólnie bym mógł trochę ściszyć pojazd na razie, bo trochę za głośno jednak jest. O, teraz, teraz powinno być spoko akurat. Myślę, że tak będzie, no gites, nie? No małe lagi są jeszcze, ale wie tam, wbiłem do, co dopiero też na serwer i jakby też nie zdążył się do końca jeszcze odlagować, więc wie ta mordy o, o co chodzi, nie? Myślę, że później te lagi już powinny na spokojnie zejść, znaczy zginąć, no bo no, nie mam na dzisiaj odcinka nagrany, bo jak widzicie, ja nagrałem to w środę, zaraz po szkole sobie. No nie nadzwyczajnie nagrane, no i nie miałem też czasu na zbytnio, żeby tutaj odlagowywać serwer. Całe szczęście też miałem sobie już save'a wczoraj przyszykowane, ogarnięte, więc to akurat już nie musiałem robić, tylko miałem za sobą, więc to był plus naprawdę, bo to już dużo ułatwiło, no bo dzisiaj przyszedłem ze szkoły, odpaliłem kompa, zasiadłem, odpaliłem F S A, no i zacząłem sobie tak naprawdę nagrywać, nie? Także no to mi akurat już naprawdę, a to naprawdę sporo ułatwiło. No tutaj ogólnie wie, to były też nowe pola, to żniwa rzepaku, a to tutaj ogólnie też tutaj, to tutaj gdzie jeszcze rośnie, to jest chyba owiec, nie, soja, no to to jest też ogólnie moje pole. I te dwa pola sobie tutaj ino będą złączone, no i tamto, czekaj te mordy, to tutaj to trochę, tak, tutaj taki kawałek pola zostanie z tym sobie złączony, te tutaj drzewa będą wycięte, żeby tak by tak na prosto szło, że tak powiem. Więc no tu mordy wietało o co chodzi, także trochę zmian tutaj będzie. Myślę, że jakiś odcinek też się pojawi z tego. Dobra, myślę, że już można ogólnie rozrzutnik sobie rozłożyć i myślę, że mordy zaczniemy sobie od poprzeczniaka, nie? Tak jak w sumie zazwyczaj. Dobra, więc tutaj sobie no ustawimy. O, myślę, że tak już powinno git. Przyjm- powinno przyjmować ogólnie obornik. Przyjmuje czy nie? Tak słabo widać, widać go teraz jest w sumie. Jo, przyjmuje, przyjmuje, tylko co ja tak myślę, no to jednak jednak jak nie jest, jest jakby skultywatowane, no to jednak to jest lepiej niż na ściernisku, bo słabo widać to jest na ściernisku, no i mordy wiecie, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Słabo widać, no i teraz muszę też w sumie sobie będę musiał tak na oko trochę jechać, albo też z zewnętrznej kamery, żeby chociaż coś widzieć, nie? Ale głównie to pewnie na oko będę jeździł, no bo jak inaczej. No mogłem dać, no tak sobie myślę, no to jednak mogłem mieć skultywatowane pierw i wtedy, bo jest to jednak o wiele gorzej. No ale trudno, następnym razem już po prostu będę o tym pamiętał, czy też wiedział, nie? A ten obornik, no to widzę, że mi tutaj też dosyć, dosyć szybko schodzi. Dobra, myślę tu jeszcze, no, no trochę widać go, widać go trochę. Ale mówię, tak słabiutko, nie? No ale trudno. Podam się jakoś da radę, nie? Dobra. No i ruszamy oczywiście sobie do przodu po, po linii prostej, bo jakby, jakby inaczej. Nie? Dobra.
No widzę, dobra, tak możemy w sumie sobie jechać, tak, tak jest gites, tak jak teraz jedziemy, taka odległość. Idealnie wręcz bym powiedział chyba, więc no, można tak śmiało sobie, sobie jechać, trochę ze środeczka oczywiście też trochę pojeździmy, żeby wiecie, nie, nie ciągle cały czas z zewnątrz jakby, nie? O, widzicie tutaj, no jest widać trochę, gdzie ten obornik się znajduje, no ale no bardzo, bardzo, bardzo słabo, nie? Więc no mówię, będzie, będzie trzeba tak na oko też trochę jeździć. O, tato się tutaj widzę kończy. Wy możecie mordy też tego ogólnie nie widzieć na nagraniu, bo na nagraniu to, to jest na pewno o wiele jakby słabiej jeszcze widać, nie? Niż, niż ja to widzę. Dobra, tak sobie pojedziemy, tak powinno być spoko. Więc jak tak powinno być spoko, no to tak jedziemy, nie? Dobra. Może zasiądźmy sobie do środeczka oczywiście też, żeby, no mówię, ze środeczka to było jednak też lepiej te akcje wyglądają, jak się robi i tego typu sprawy, nie? Dobra, teraz sobie tutaj tak wjedziemy. Tutaj, o, się tutaj gdzieś kończy, dobra. No i tutaj sobie pojedziemy tak równiutko. E no, powinno obornika nawet też wystarczyć, bo jeszcze mam połowa już tylko koło jeszcze dwa przejazdy, więc więc powinno obornika na spokojnie sobie wystarczyć, nie? Tak myślę bynajmniej. Teraz widzę, że trochę tak mogłem odbić, no ale trudno, jak już tak jedziemy, no to już tak pojedziemy, nie? Dobra. Dobra, tutaj się kończy już. No i mówię, dwa przejazdy i obornik mamy na tym polu sobie rozwieziony, a w sumie też mamy dopiero ósmą minutę odcinka, także no sporo, sporo czasu jeszcze mamy. Szybko to ten obornik zeszedł. W sumie spodziewałem się też tego, że on dosyć szybko pójdzie, no to tutaj na raz nawet biorę. Myślałem, że to jeszcze dwa przejazdy będą, a tak teraz patrzę, no to na raz to biorę na spokojnie. Także gites, nie? Dobra. O, tutaj widzę, że tutaj trochę ino będzie trzeba poprawić. A to tam sobie wtedy poprawimy oczywiście, nie? Gdzie to tutaj trzeba jeszcze? O, tutaj trzeba poprawić. Dobra, daj panie do przodu, żeby się bardziej wyprostować. O, tam jeszcze wyżej, to tam jeszcze jest ten mijak, więc trzeba tam sobie pojedziemy, nie? Żeby to poprawić, tak jak mówię. No mówiłem, obornika jeszcze zostało dosyć sporo, więc tak jak myślałem, tak też jest, że po prostu go zwyczajnie zostało, nie? Dobra. Teraz pojedziemy sobie tu, elegancko koło, koło miedzy, że tak powiem. Dobra, włączymy mu może większy bieg, chociaż dobra, jednak, jednak aż tak lekko też nie ma na tej pod górę. Nawet jak jeśli nie mam rozrzutnika sobie odpalone, nie? Dobra.
Też żeby ino. Dobra, lecimy teraz sobie na gospę, no i wtedy zasiadamy sobie do naszego do naszego New Hollanda oczywiście, no i lecimy na sianokosy, też na nowym, na nowej łące, nie polu, tylko nowej łące. Także tak, tak to wygląda. No dzisiaj generalnie akcja na w sumie obydwóch nowych polach, nie? Ale tu ino mnie buja tym John Deere'em po tej drodze. O, akurat sobie jedzie. No jedź, jedź dziadek, dobra. Przejechał sobie, no to, to my też oczywiście wyruszamy. Tutaj w sumie nie ma się też za bardzo co rozpędzać, bo i tak za chwilę będziemy sobie skręcać już. Dobra. Redukujemy oczywiście bieg, żeby tu ino za ciężko też nie miał. Dobra. Dobra, mordy, jesteśmy już z powrotem. Sorry za to ścięcie, ale było ono potrzebne, więc sobie tutaj w sumie zostawimy sobie tego ino John Deere'a, już nie będziemy z nim na farmę zjeżdżać, tylko sobie go tutaj zostawimy. Myślę, że nie powinien raczej, raczej nam też przeszkadzać, nie? Dobra. Także no, idziemy sobie teraz do New Hollanda, no i będziemy lecieć na naszą, naszą nową łąkę, nie? Dobra, lecimy wtedy. Dobra, wyjedziemy sobie tutaj w sumie przodem. Dobra. Zmieścimy się, o, raczej na spokojnie sobie się zmieścimy. E, sarna mi tu wybiegła. Sarna mi tu wybiegła, ale część, całe szczęście zdążyła przebiec, że tak, tak jakby, nie? Ogólnie mordy, no to cały sprzęt do sianokosów to tak naprawdę też jest nowy. Niedawno go kupiłem, więc no wszystko dzisiaj nowe. Nowe pola, nowa łąka. Sprzęt do sianokosów też nowy, tylko ino ciągniki nie są nowe. Znaczy ten tutaj też jest nowy, bo niedawno go kupiłem, ale JohnDeere nie jest. Już aż tak. Także no, dzisiaj same nowości na dzisiejszym odcinku, słuchaj tani. Same nowości. Dobra, ogólnie ta łąka też jakoś super dużo tam nie, nie jest na tą co jedziemy, więc powinno iść to teoretycznie w miarę szybko. Ale jak pójdzie, no to sami zobaczymy jeszcze później, nie? Ale ja myślę, że powinno iść w miarę szybko. Tak, gdzie to tu było? To chyba tu jest. Jo, tutaj jest ta łąka. Dobra, także w sumie możemy już sobie rozłożyć naszą kosiareczkę. Kosiarkę ogólnie, której nigdy, na, jeszcze szybciej nigdy nie miałem. Pierwszy raz ją testuję, bo w sumie już, no mówię, nie chciałem też żadnych takich maszyn brać, które już te jakby używałem, tylko chciałem jakby nowości jakby, nie? Bo wiecie, grać ciągle na tym samym, no to to też się po pierwsze nudzi i wy też na pewno nie chcecie oglądać tego samego. Kosi czy nie? Łopana, to nie, to nie, na, to nie ta łąka jednak, mordy. A ja myślał, że to tu. Dobra, także złóżmy sobie. Tam ino tam dalej. Ta jedna dalej łąka. Także ino się pomyliliśmy. Chcieliśmy ino sąsiadowi kosić.
Żeśmy ino sąsiadowi byśmy net łąkę skosili. Dobra, to jest tu. Tak już sobie rozłożymy. No i widzicie sami, łąka nie jest jakoś super dużo, więc, więc powinno iść to naprawdę w miarę, w miarę szybko, nie? Dobra. Lecimy sobie. O, tak jest gites, widzę, tak możemy na spokojnie sobie kosić. No i też tak będziemy po prostu, nie? Szkoda, że jeszcze tej kosiarki w lusterku nie ma widać, bo wtedy to bym, bym sobie mógł popatrzeć jakby, no, jak to tam idzie wszystko, nie? Nie no, tutaj widzę, że już widzę, że pójdą w miarę szybko te sianokosy, tak myślę. Dobra, podniesiemy sobie oczywiście. A tutaj do automat już ja nie, nie manual, nie manual, ja już tu ino mordy przyzwyczajony do manuala jestem. Dobra, opuścimy sobie, no i jedziemy. Pierwszy przejazd myślę, że sobie zro- zrobimy z zewnętrznej kamery, a później będę już się starał jakby ze środkowej jeździć, nie? Znaczy w środku, o, po prostu. Ale to pierwszy przejazd, no to mówię, sobie zrobimy z zewnątrz, że tak powiem. Żeby to wszystko ino tutaj dobrze jakby na, zaznaczyć, czy coś, coś w tym stylu, nie? Nie wiem, mordy, jak to inaczej, inaczej nazwać. Dobra. Myślę, że dzisiaj ogólnie nie będziemy nic więcej robić, tylko sobie skosimy, no i po prostu resztę pracy już sobie zostawimy na kolejne odcinki, żeby wiecie, tylko jeden odcinek to nie był sianokosy, tylko sobie tak to trochę porozkładać te jakby odcinki z tych sianokosów i tego typu sprawy, nie? To, o, tutaj można jeszcze śmiało dać da bliżej. O, tak gdzieś spoko powinno być. Także no chyba jednak będziemy jeździć zewnętrznie, no bo mówię, jak sami widzicie też w sumie ze środkowej, no to już tak słab, słabiej szło. Trudno ogólnie, bo bym słab, znaczy ogólnie szkoda, bo bym sobie chętnie pojeździł i pokosił ze środkowej, ze, nie, wewnętrznej kamery, no ale jak to nie idzie, no to nie idzie, nie? To będzie wtedy słabo, słabo wyglądać zwyczajnie, także wie tam o co chodzi. No widzicie, tutaj już kilka przejazdów, no i będziemy mieli łąkę skoszoną, także szybciutko to idzie, jeszcze dwadzieścia dwa na godzinę, jeździmy też, no to nie ma co się dziwić, że to tak szybko idzie. Kosiarka ogólnie też jakoś super y, wąska nie jest, znaczy nie ma po prostu tutaj tych metrażu roboczego takiego małego, bo ma trzy metry i trzy jeden centymetra chyba, o ile się, znaczy metra, tak, o ile się nie mylę, ale coś na pewno ma trzy metry, więc, więc no kosiarka tutaj wąska też nie jest jakoś, znowu mordy wie o co chodzi, wtedy to jednak musi iść szybko w miarę ta robota. No a łąka też, tak jak mówię, no jest naprawdę bardzo, znaczy bardzo mała nie, ale taka średniego rozmiaru, o, bardziej.
Także tak to wygląda. Może sobie przetrząs-, przetrząsanie jeszcze może zdążymy sobie ogarnąć w dzisiejszym odcinku. Jeszcze zobaczymy, ile będziemy mieli, mieli minut odcinka, jak sobie skończymy zwyczajnie kosić tą łąkę, nie? Ale myślę, że tak jeszcze trzy minutki, no i wtedy powinniśmy mieć generalnie tą łąkę już skoszone. No bo tutaj widzicie sami, że to mega szybko idzie, także no, wie tam mordy, o co chodzi. Dobra. Także my sobie tutaj już kolejny przejazd mamy zrobiony, poprzeczniak w sumie też możemy zrobić. Czemu, czemu by nie? Dobra. Nie no, ogólnie fajny zestawik tutaj daje ten, ta kosiarka i ten New Holland. Moim zdaniem mega fajnie to wygląda. <clears throat> Do John Deere'a w sumie by też gites pasowała. Ta z John Deere'em ta kosiarka by w sumie też gites wyglądała, no bo wtedy to by było taki, nie wiem jakby to nazwać, taki wiecie, zestaw z jednej firmy, nie? Czy marki. Także no, tak to wygląda. Także myślę, że z John Deere'em by na pewno, na pewno też spoko wyglądała. Ale jak New Holland, ta, New Holland jest z tego, no to wie ta. Ogólnie lubię tym New Hollandem robić, bardzo. Mega fajnie mi się nim pracuje, więc no temu też zaczepiłem New Hollanda do tej kosiareczki, żeby nim też porobić, a w sumie mało co mam nim robione, zwłaszcza na odcinku, więc, więc no, myślę, że sianokosy nim tak też w sumie będzie gites, nie? Mam nadzieję bynajmniej. Dobra, tutaj też te poprzeczniaki sobie zrobimy. Tutaj wieta. No, o, ale hamulce to widzę dobrze są. Właśnie ślizgo na tej trawie. Dobra. Dobra, nie no, ogólnie chyba jednak nie zdążymy zacząć przetrząsać tego. Już mam około osiemnaście minut odcinka, więc... Więc no, mord raczej nie da, nie, nie da rady za bardzo. Więc co tam sobie już zostawimy? Chociaż przetrząsnąć bym w sumie mógł, chociaż trochę zacząć. Żeby wie tam mordy. Potem już było też, żeby te sianokosy też jakoś super długo nie trwały, nie? Żeby ich nie było nie wiadomo ile tych odcinków z tego, także no tak, wie tam mordy o, o, co, o co chodzi, dobrze, nie? Dobra. No mówię, dużo tutaj już do koszenia nie ma, także szybciutko to mega poszło i też sprawnie. Także no, tak, tak to wygląda, nie? Dobra. Teraz lecimy już z kolejnym mordy przejazdem. Elegancko, bardzo szybko idzie. Robótka, łopanie. Myślałem, że to tutaj no bardziej trochę wzięło. Teraz trochę zrypaliśmy ten przejazd, no ale trudno.
Poprawi się go, nie? Także no mówię, chciałem ze środka jechać, no i widzicie, co od razu się stało, nie? I o, tak, tak to, tak to jest ze mną, ja nic nie umiem robić, ja nie wiem. Ze środka no to ja jedynie żniwa robię najczęściej, bo to mi najlepiej w sumie wychodzi. I żniwa nawet nie lubię tak szczerze zewnętrznej kamery robić, tylko głównie z, ze środeczka właśnie, nie? Jakbyśmy już to wzięli na jeden przejazd, chociaż może się, się uda. Jo, udało się na jeden przejazd, także spoko. Tam to jeszcze trochę poprawimy sobie, co zostało. Tam też chyba u góry coś jest do poprawy, takim taki lekkim jak to był, jo, był, dobrze pamiętam. Myślę, że tej trawy to ogólnie też mordy trochę dało, bo nawiezienie było stuprocentowe, więc to wiecie mordy o co chodzi, nie? Jak stuprocentowe. Dobra mordy, jedziemy szy-, szybciutko sobie na farmę i pod-, podczepimy sobie z przetrząsarki, no i będziemy lecieć sobie z przetrząsaniem, ni? Żeby mówię, też jakoś super długo tych, du-, znaczy dużo w sumie, tych odcinków z tej, z tych sianokosów nie było, no bo to też jednak się wam wtedy znudzi bardziej, nie? Także sobie przetrząśniemy trochę, bynajmniej sobie zaczniemy, a później dokończę, po, dokończę to już poza odcinkiem to przetrząsanie, no i w kolejnej części zrobię po prostu zgrabianie, nie? Tej łąki. Zgrabianie, no i oczywiście też prasowanie. Chociaż ogólnie byśmy mogli to też na kiszonkę sobie zrobić, tą łąkę, więc jeszcze pomyślimy nad tym. Na kiszonkę to by też ogólnie mordy głupi pomysł nie był, bo na kiszonkę jeszcze trawy chyba nie robiłem na kanale, więc no pomyślimy nad tym, nie? Dobra, na razie sobie zostawię tutaj tą kosiarkę, bo nie mam gdzie za bardzo, więc tutaj sobie ją inną mordy, no mówię, zostawimy. Poza odcinkiem sobie ją tam jakby dokoń ustawię, nie? Gdzie indziej. Dobra. Wtedy dajmy mordo przetrząsarkę oczywiście. Tutaj na szybkości trzeba lecieć to przetrząsać, chociaż przetrząsanie no to pójdzie też na pewno o wiele szybciej, jak coś mordo tego nie widzieliście, co ja przed chwilą zrobił. Przetrząsanie na pewno pójdzie o wiele szybciej, no bo to ma chyba bodajże dziewięć metrów roboczych aż, więc, więc no bardzo duża ta przetrząsarka jest. W sensie metraż roboczy, no. Więc przetrząsanie myślę, że powinno iść jeszcze, jeszcze sprawniej niż to samo koszenie, nie? Także no, mordy, wita, o, o, o co chodzi? Myślę, że tu inne mordy znowu zaczyna ten język plotać. Po tyle czasu gada, godoniu już, praktycznie ile? Ponad dwadzieścia minut już chyba. Więc chwilę tutaj jest ogólnie mordy, dajcie, dajcie mi chwilę, się napiję jeszcze, bo wie to, dzisiaj u mnie jest wciul ciepło, mam około dwadzieścia pięć stopni, więc suszymy, także pozwólcie, że sobie tutaj ino napiję się, nie?
Dobra. Ryboze lipini. Ernatiozek się nie bodze plotu. Jak się napiliśmy. Dobra. Jeszcze coś zimnego by się bardziej... O, to już tu jest. By się przydało jeszcze coś bardziej zimnego. Czemu to mnie nie chce rozkładać? Rozłóż. Dobra, rozkłada. Tej przetrząsarki, o ile dobrze pamiętam, no to też raczej nie, nie, jeszcze nie używałem chyba. Więc dlatego postanowiłem, że sobie właśnie wezmę. A tu ino zalesienie jest, które w sumie nie, na, jak, w sumie jak chciałem na kiszonkę, no to chyba nie powinien tego przetrząsać, więc, więc chyba na kiszonkę nie da rady. Bo jak na kiszonkę, no to przetrząsania chyba nie może być, bo to wtedy w siano robi. Więc no chyba kiszonki jednak nie będzie można, więc będzie to trzeba raczej sobie zamienić. Znaczy zrobić, w baloty zawinąć, nie? Bo mówię, wtedy jak już siano, no to chyba już siano nie może być na kiszonkę, bo na kiszonkę no to tylko trawa raczej idzie, nie? Także no, nie pomyślałem w sumie nad tym. No ale trudno, to tam wieta przy następnych sianokosach wtedy się zrobi na kiszonkę. Żeby nie ciągle w bele. Nie no, mordy, my tutaj ino zdążymy większość tej poli, tego pola przetrząsać, no bo tutaj przetrząsanie, no to mówię, dziewięć metrów roboczych, no to szybko to jednak idzie, nie? Trzy jakby rzędy naraz bierzemy, więc, więc nie ma się co dziwić, że to tak szybciutko idzie, nie? Jo, także tak, tak to wyzdrzy. Ale to tu inno tą przetrząsarką wymiota, ni? Jachę jo. Ale to ją tu wy, wymiotuje nią. A niby łąka prosta, a tak jeszcze nią wymiotuje. Ja nie wiem, co to się dzieje. Dobra, tam to sobie poprawimy później. No bo tutaj tak już słabiej to szło na te, w sensie trzy, trzy rzędy. Także to tam sobie oczywiście w sumie możemy zaraz poprawić. Ten kawałek tutaj co jest, żeby nie było już. Dobra, także sobie to poprawimy elegancko. No i gites, mamy sobie poprawione. Teraz kolejne trzy rzędy elegancko bierzemy sobie. No i tak z tego wyszło, że przetrząśniemy sobie jeszcze całą łąkę tak naprawdę. Tu mówię, no sami widzicie, że to tutaj szybko idzie, nie? Dobra, to tutaj da radę. Jo, da radę złapać, także teraz... A teraz już sobie odbijemy bardziej tu. I musimy te tutaj trzy rzędy, bo tutaj no tak trochę dziwnie teraz skuszone było. A to tam wiecie, sobie poradzimy z tym na spokojnie. Dobra. A to tam przetrząsaniem sobie ogólnie tak myślałem, że to powinno iść dos- dosyć szybko, więc... Więc no. Dobrze, to w sumie przetrząsanie zacząłem. Będziemy mieli więcej minut w sumie odcinka, dłuższy będzie niż zawsze, ale to tam też nic nie szkodzi, nie? Dłuższy odcinek, no to też może być tak naprawdę.
Około trzydziestu minut pewnie gdzieś będzie. Nie no, trzydzieści nie, tak dwadzieścia pięć minut myślę, około, więc pięć minut dłużej około, więc dla mnie tak, tak nie jest dużo tak naprawdę, nie? A myślę, że wy dłuższy odcinek też chętnie obejrzycie, chociaż wątpię, że chociaż, chociaż wątpię, że ktoś ten odcinek cały jakby ogląda. Nie wiem, mordy, możecie napisać, jeśli ktoś do, dotarł do końca, no to napiszcie, nie wiem, ja dotarłem na przykład, to wtedy ja będę wiedział, kto na przykład ogląda odcinki całe, nie? Dobra, także co, mordy? Ja sobie, ja takim oto, myślę, że ładnym widokiem was i zestawikiem żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego odcineczka, no i co, mordy? Do następnego, trzymaj to się, cześć, siemano.